Hello, hello. No co, zimno się zrobiło. Jak radzicie sobie z zimnem, jeśli chodzi o spacerowanie? I czy spacerki w ogóle dobrze Wam robią? Nazywam się Paulina Lupa i jako osoba wysoko wrażliwa właśnie tutaj na ten temat takie ciekawostki nagrywam. Dzielę się. Ponieważ <laughs> właśnie w ostatnim czasie zrobiło się zimno. U mnie jest, jak widzicie, już śnieg. Wczoraj dużo śniegu spadło, ale już topnieje. W każdym razie no, od paru dni jest tak zimno i dla mnie zimno to jest dramat. Wychodzenie na dwór z zatokami, które czuję najczęściej, z lędźwiami i w ogóle jakimś takim trudem z rozgrzaniem ciała. Dużo się dzieje, trochę zestresowania, więc to ciało też sztywnieje. No i właśnie jako osoba wysoko wrażliwa no bardzo potrzebuję, moje ciało bardzo potrzebuje iść właśnie na spacer, bo się dosyć wtedy mocno relaksuje i jakoś tak dotlenienie robi dobrze. Ale ostatnie parę dni było takie, że właśnie przez to zimno nie tak nie wychodziłam. To też tylko wieczorem był taki moment, kiedy mogłam po prostu iść na ten spacer, ale z drugiej strony już jeszcze jest bardziej zimno. Dzisiaj trochę świeci słońce, więc jest o wiele przyjemniej. Pomimo tego zimna, jak widzicie, kaptur na głowie. No i właśnie, czy też tak masz? Czy masz inaczej po prostu, że ciało na ciebie, zimno na twoje ciało działa? Czy na twoją psychikę? Ona mnie bardzo działa i znam wiele osób wysoko wrażliwych, które w tym czasie właśnie trochę mają problem z tym spacerowaniem, dotlenianiem się, z tym zimnem, jak funkcjonować, jak ogarniać to po prostu. No i właśnie postanowiłam się Tobie zapytać, Wam się zapytać. Mówię Wam, bo chcę, żebyście wiedzieli, że nie jesteście sami, że jest nas naprawdę dużo, z 20% społeczeństwa, to jest dużo, co piąta osoba. Tylko się ukrywamy. I czy rzeczywiście też tak u Ciebie jest, że po prostu reagujesz na to zimno i przez to też masz problem z tym wychodzeniem na dwór, utlenianiem organizmu? Czy tylko ja tak mam? Czy to parę osób, z którymi ostatnio mam taki stały kontakt i gdzieś tam też o tym mówią? Daj znać. No to co? Serduszko. Subskrybuj. Do zobaczenia.